Panująca w Stanach Zjednoczonych kultura dawania napiwków może nam się wydawać bardzo niezrozumiała. Wiedziałeś, że w tym kraju powinieneś zapłacić coś ekstra, nawet gdy nie jesteś zadowolony z obsługi? Albo że lista zawodów, które w ten sposób się wynagradza, jest bardzo długa? Witam na Czasie Gentlemanów. Nazywam się Łukasz Kielban, a dziś pomówimy o zasadach płacenia napiwków w Ameryce. W Polsce przyzwyczailiśmy się już do tego, że za bardzo dobrą obsługę w restauracji niektórzy klienci zostawiają napiwek. Niemniej nawet to budzi kontrowersje, choć to tylko dobrowolny zwyczaj. Dla kontrastu w Stanach Zjednoczonych nie możemy mówić o dobrowolności. Kelner najprawdopodobniej nawet nie wypuści cię z lokalu, jeśli nie zostawisz napiwku. Dla Amerykanów nie jest to żadna kurtuazja. To ważna część ich wynagrodzenia. Podobne zwyczaje panują w Kanadzie, ale co ciekawe już nie w Wielkiej Brytanii czy Australii. Przyjrzymy się dziś tej kulturze dawania napiwków z dwóch powodów. Z jednej strony, jeśli w przyszłości wybierasz się do jakiegoś kraju, powinieneś znać panujące w nim zwyczaje i w pełni je respektować. Tego przecież oczekiwałbyś też od turystów przyjeżdżających do Polski. Z drugiej strony uważam, że kontekst amerykański jest świetnym punktem zaczepienia do zrozumienia zwyczajów związanych z napiwkami w naszym kraju. W końcu, żyjąc w globalnej wiosce, często czerpiemy inspiracje z innych miejsc na świecie. Znając te zwyczaje, możemy lepiej ocenić, czy mają one sens u nas, albo w jakim zakresie powinniśmy je stosować. Dodam, że polskimi zwyczajami zajmiemy się w osobnym materiale. Dziś zaczniemy od listy zawodów, którym się w Stanach płaci napiwki. Następnie przejdziemy do ich wysokości i sposobu obliczania. To bowiem nie jest aż taka prosta sprawa. Później spróbuję wyjaśnić, skąd wziął się ten zwyczaj i dlaczego powinniśmy go respektować, a na koniec podpowiem, co robić, gdy nie jesteś zadowolony z obsługi. Zanim przejdziemy do konkretów, przypomnę, że Czas Gentlemanów jest wspierany przez patronów. Jeśli cenisz sobie materiały, które publikuję, przydały Ci się albo uważasz, że mogą choć trochę zmienić świat na lepsze, zachęcam gorąco do dołączenia do grona patronów w serwisie Patronite. Link znajdziesz tutaj i w opisie tego filmu. Zacznijmy od kilku podstawowych informacji. W Stanach powinieneś płacić napiwki za wszelkie usługi wymagające bezpośredniego kontaktu i zaangażowania pracownika. Fakt, że nie są to tylko kelnerzy, może skomplikować nam pobyt. W istocie lista zawodów nagradzanych napiwkami jest bardzo długa. To m.in. taksówkarz, fryzjer, masażysta, odźwierny, boj hotelowy, obsługa sprzątająca w hotelu, szatniarz, osoba podstawiająca samochód z parkingu, krupier w kasynie i tym podobne. Myślę, że już to wskazuje zakres zawodów, które powinieneś brać pod uwagę.
Pamiętaj, że w niektórych wypadkach powinieneś wręczać napiwki za poszczególne świadczenia w ramach większej usługi. W luksusowej restauracji oprócz kelnera będzie Cię obsługiwał sommelier, który przyszedł zaprezentować wino. W hotelu każdego dnia ktoś inny może sprzątać Twój pokój. Podczas wizyty w spa inna osoba może Cię oprowadzać, a inna wykonywać zabiegi. W tych wypadkach doliczanie danej kwoty do rachunku nie gwarantuje wynagrodzenia wszystkim, którzy świadczyli nam usługi. W miarę możliwości trzeba zadbać o to, żeby drobne trafiły w odpowiednie ręce. Ile powinieneś płacić? Tutaj pojawiają się kolejne trudności, ponieważ zasady mogą niekiedy wydawać się zagmatwane. Za prostą pomoc, jak wezwanie taksówki, wniesienie bagażu czy podanie płaszcza z szatni, oczekuje się 1-2 dolarów napiwku. Za obsługę w restauracji będzie to już 15%, przy czym jest to wysokość napiwku za przeciętną obsługę. Za świetną przyjmuje się napiwki w wysokości 25-30%. W innych usługach, jak transport taksówką, strzyżenie, masaż i tym podobne, stosuje się 10% napiwku jako dolną granicę. Jak już wspomniałem, o tym, co robić, gdy nie jesteś zadowolony, powiem za chwilę. Są też miejsca, w których napiwków nie płaci się zwyczajowo, a należą do nich fast foody, kawiarnie czy bary, w których otrzymujesz zamówienie na wynos. Niemniej i w tych lokalach znajdziesz często słoiki na napiwki. Możesz dorzucić do nich 1-2 dolary za zamówienie, ale zazwyczaj nie będzie to wymagane. Jest to zawiłe, ale jako obcokrajowiec możesz jednak nie orientować się w lokalnych zwyczajach i niczym złym nie będzie zapytanie obsługi o standardową wysokość tej zapłaty. Nauczeni doświadczeniem właściciele lokali w turystycznych miejscach niekiedy dodają do rachunku napiwek za obsługę, co ma ułatwić obliczenia. Często będzie to też napisane w karcie dań. Przy płaceniu po prostu upewnij się, czy na rachunku jest ta kwota. Jeśli jej nie ma, powinieneś dopłacić. Jako ciekawostkę dodam, że niektórzy polecają obliczać wysokość napiwku od kwoty netto na rachunku. Jeśli spotkaliście się z taką opinią, napiszcie w komentarzu. Wydaje mi się jednak, że niepotrzebnie by to komplikowało i tak już złożoną sprawę. Przejdźmy do kluczowej kwestii. Dlaczego powinieneś dawać napiwki? Tutaj sprawa komplikuje się jeszcze bardziej. Z uwagi na powszechność napiwków pracodawcy, zgodnie z prawem, mogą płacić swoim pracownikom pensję dużo niższą niż minimalną, zakładając, że różnicę odrobią w tych dodatkach. Kiedy pensja minimalna w Stanach wynosi powyżej 7 dolarów za godzinę pracy, kelner może otrzymywać tylko nieco więcej niż 2 dolary. Reszta zależy od zadowolenia klientów, których będzie obsługiwał. Może to się nam wydawać niesprawiedliwe, bo przywykliśmy do innego systemu opłacania pracowników, ale dla Amerykanów ma to głęboki sens. Przynajmniej ich większość jest zdania, że kiedy obsługa klienta otrzymuje część wynagrodzenia z rąk samych klientów, a nie tylko od pracodawcy, bardziej się starają, by ci pierwsi byli zadowoleni. Z perspektywy Amerykanów, pracownik, który nie otrzymuje niczego ekstra za świetną obsługę, czyli wszystko ma wypłacane w comiesięcznej pensji, jak u nas, Będzie pracował na minimalnym poziomie, byle nie stracić pracy. Możesz mieć wrażenie, że musisz dopłacać do wcześniej ustalonego rachunku, ale tak nie jest. Ten rachunek był od początku pomniejszony o wysokość napiwku. Po prostu, jadąc do Stanów lub Kanady, należy pamiętać o tym, że rachunek będzie finalnie wyższy niż sama usługa w cenniku. Możliwe, że uznasz to za niepotrzebne komplikowanie sprawy, ale Amerykanie cenią sobie ten system też z tego względu, że klient ma pozostawiony wybór, jak wysoki powinien dać napiwek, przynajmniej w ramach ustalonych standardów. Bo dać, jak już wspomniałem, musi. Z perspektywy Amerykanów to w Europie panują dziwne zwyczaje, gdzie za obsługę wliczoną już w cenę usługi trzeba zapłacić zawsze tyle samo bez względu na jej jakość. Jest to jednak sfera budząca kontrowersje. Nawet Amerykanie mają dylemat, czy kultura dawania napiwków powinna obejmować takie zawody jak fryzjerów, stylistów czy masażystów. W końcu za wizytę w spa nie płaci się mało. Zwyczaje te wręcz zachęcają do zmniejszania pensji pracownikom i ukrywania prawdziwych cen przez późniejsze wymaganie napiwku. Z tym jednak my, turyści i goście, nic nie zrobimy. Obowiązek dawania napiwków jest tylko częściowo podyktowany względami ekonomicznymi. Poza nimi musisz jako przyjezdny uszanować zwyczaje danego kraju. Jeśli więc jedziesz do Stanów, nie kombinuj, jak nie płacić napiwków, jeśli zamierzasz korzystać z omawianych usług. Tego samego przecież wymagasz od przyjezdnych do Polski, prawda? Przejdźmy do rzeczy, która na pewno Was bardzo ciekawi. Choć nie zdarza się to często, może faktycznie być tak, że nie byłeś zadowolony z obsługi. Czy możesz nie dawać napiwku? Niestety nie. Będzie to co najmniej odebrane jako bardzo nieuprzejme, a w wielu wypadkach po prostu potraktowane jako nieuregulowanie rachunku. Jak już bowiem wspomniałem, jest to część wynagrodzenia. Dlatego, gdy nie jesteś zadowolony, możesz zostawić napiwek niższy w wysokości 10%. Wbrew pozorom to wyraźny sygnał, że coś było nie tak. Może się okazać, że będziesz musiał wytłumaczyć sytuację menadżerowi lokalu, ale i tak nie powinieneś liczyć na całkowite zwolnienie z napiwku. W zdecydowanej większości wypadków aż tak źle Cię nie obsłużą. Pamiętaj, że obniżyć napiwek możesz też, jeśli został on doliczony do rachunku. Musisz to jednak wytłumaczyć. Ogólna zasada mówi, że za przyzwoitą obsługę, do której nie masz konkretnych zarzutów, powinieneś dopłacić około 15%. Jeśli dziwią Cię te zwyczaje, nie jesteś sam. Ludzie z całego świata, również z kręgu anglojęzycznego, bywają niemile zaskoczeni, widząc ostateczny rachunek czy oczekiwania obsługi. Żeby uniknąć nieprzyjemnych sytuacji, po prostu nastaw się na to, że Twój pobyt w Stanach czy Kanadzie będzie droższy niż sugerowałyby to ceny w cennikach. Na te zwyczaje nie mamy wpływu i nie ma co się na nie obrażać. W ostateczności zawsze możesz zostać w domu.
Jeśli doświadczyłeś tej kultury na własnej skórze, napisz koniecznie w komentarzu. Znasz jeszcze jakieś kraje, w których panują podobne zwyczaje? Ja z kolei obiecuję, że w przyszłości wrócimy do tematu napiwków w Polsce, a może i w innych stronach świata, jeśli ten film Wam się spodoba. Zanim się pożegnamy, chciałbym serdecznie podziękować patronom Czasu Gentlemanów. Mam szczerą nadzieję, że kiedyś będziemy mogli wspólnie przygotowywać podobne treści w krajach, o których mowa. Jednocześnie zachęcam do kupienia mojej książki Charakter. Przewodnik mężczyzny z klasą. Obecnie będzie ona na przykład świetnym prezentem dla osób kończących studia i maturzystów, jako swoisty drogowskaz. Ja tymczasem już na tym kończę, a my tradycyjnie widzimy się w kolejnym filmie. Zatem pozdrawiam i trzymajcie klasę. Cześć!